Cześć, witajcie! W dzisiejszym poradniku chciałbym wam pokazać, jak zrobić pułapkę na potwory. Pułapka działa na takiej zasadzie, że gdy potwór stanie na płytkę naciskową, drzwi dookoła niego zamkną się, przez co nie będzie mógł z niej wyjść. W tej chwili będziemy mogli zabić bezpiecznie tego potwora bronią. Istnieją dwie, dwa typy tej pułapki. Jedna to właśnie ta, którą, w której będziemy zabijać potwora bronią, a druga to taka, w której potwora będzie zabijać woda. Żeby zrobić taką pułapkę, potrzebujemy jedną płytkę naciskową, cztery drzwi, wodę i kilka desek. Teraz pokażę wam, jak ją zrobić. Na początku kładziemy płytkę naciskową w wybranym przez nas miejscu. Następnie otaczamy ją drzwiami. Drzwi muszą zostać tak położone, żeby po wejściu na płytkę stykały się z, właśnie z tą płytką. Teraz robimy daszek z jednego klocka. W tym celu kładziemy jeden klocek pomocniczy i nasz daszek. Teraz pierwsza wersja naszej pułapki jest już gotowa i możemy ją przetestować na jakimś potworze. Trzeba znaleźć creepera, ponieważ jest dzień, a jak wiecie, w dzień mm, potwory takie jak szkielet i zombie zaczynają się palić, jak trafią na promienie słoneczne. Dobra. Jest creeper. Mm. I teraz tak. Musimy tak, tak zrobić, żeby musimy stanąć po prostu za tą pułapką, żeby creeper po prostej linii zaczął nas gonić. Jak widzicie, creeper został zamknięty. Ciekawostka jest taka, że gdy staniemy teraz koło niego, on nie wybuchnie, ponieważ jest tak jakby zdezaktywowany. Możemy go także zabić bez obawy o jego wybuch. Teraz pułapka powinna się samemu otworzyć. Drugi typ tej pułapki to jest pułapka, która będzie zabijać za pomocą wody. Także wam to spróbuję zademonstrować za pomocą creepera.
Dobra, teraz czekamy, aż woda zabije Creepera. Jeśli stawimy wystarczająco dużą ilość takich pułapek, to możemy pozbierać w jedną noc całkiem sporą ilość przedmiotów. Poza tym wygoni nas duża liczba potworów i wejdziemy właśnie w takie nasze pole, gdzie znajdują się takie pułapki. Możemy je szybko zabić. Jak widzicie, woda zabiła Creepera. To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie filmiku. Zapraszam do komentowania i oceniania. I oczywiście do subskrybowania. Dzięki za obejrzenie i pozdrawiam.